Krajowy System e-Faktur, procedury V A T. W związku z wymaganiami ustawodawcy dotyczącymi wysyłania danych z dokumentów sprzedaży do Krajowego Systemu e-Faktur w programie RAKS przeniesione zostały procedury V A T z danych nagłówkowych dokumentu sprzedaży do pozycji towarowych na fakturze. Zmiana dotyczy wersji dwanaście jedenaście lub wyższej. W danych nagłówkowych faktury do wybrania pozostała tylko jedna procedura V A T, T P, transakcja z podmiotem powiązanym. Wszystkie pozostałe procedury dodajemy do pozycji na fakturze. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Ręcznie. Dodając do faktury nowy artykuł w sekcji Inne parametry, możemy przypisać wybraną procedurę. Czynność powtarzamy dla każdego artykułu, który podlega oznaczeniu procedurą. Dla wygody użytkownika dodaliśmy możliwość prezentacji procedur do pozycji w oknie edycyjnym faktury. Przechodzimy do wyboru kolumn, odnajdujemy procedury V A T i przeciągamy kolumnę na okno edycyjne. Dzięki temu, tworząc dokument, możemy weryfikować, dla jakiej pozycji została przypisana procedura. Drugi sposób pozwala na automatyczne dodawanie procedur do faktur poprzez przypisanie ich do konkretnego artykułu. Przechodzimy do kartoteki artykułów i wybieramy jeden z nich. W oknie edycyjnym w zakładce Dane dodatkowe widnieje sekcja Procedury V A T. W tym miejscu wskazujemy wybraną procedurę. Po zapisaniu procedura będzie automatycznie dopisywana do dokumentu sprzedaży w momencie dodania go na fakturę. Do danego artykułu możemy przypisać tylko jedną procedurę. Warto przy tej okazji wspomnieć o możliwości ukrywania niepotrzebnych procedur oraz szeregowania ich listy według własnych potrzeb. W tym celu z górnego menu wybieramy Administracja, Parametry, Parametry firmy. W dziale Sprzedaż w sekcji Dokumenty odnajdujemy pozycję Widoczność procedur V A T na dokumentach sprzedaży. Edytujemy. Widzimy listę wszystkich dostępnych procedur. Możemy je szeregować według własnych potrzeb. W kolumnie Pokaż oznaczamy widoczność wybranych procedur. Zapisujemy. Przechodzimy ponownie do edycji artykułu. W sekcji Procedury V A T podpowiada się skrócona lista. Dodatkowym ułatwieniem jest możliwość prezentacji procedur na wydruku faktury V A T. W tym celu w projektancie wydruków należy dodać w odpowiednie miejsce pole oznaczone jako procedura V A T. Dziękuję za uwagę.